Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie coś, czym żyje cały świat Rise of Kingdoms, czyli wielkie KvK z udziałem największych imperiów i po prostu olbrzymia wojna w Strife of the Eight. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms. Zachęcam bardzo do subskrybowania tego kanału, a także do wspierania go na różne sposoby, czy to są komentarze, czy lajki. Naprawdę wielkie dzięki za to wsparcie, które udzielacie na co dzień. Dobrze, spójrzmy, co tu się dzieje. Są tutaj dwa takie punkty zapalne. Nie będę, że tak powiem, opowiadał historii tego KvK, kto walczy z kim. Jeśli nie wiecie, to zapraszam na wcześniejsze odcinki, które były też o tym KvK. Wyszukajcie sobie, nie jest to trudne, bo te odcinki pojawiały się w miarę niedawno, a my już będziemy sobie mówić o tym, co tutaj się dzieje, bo tutaj oczywiście non-stop się coś dzieje, natomiast dzisiaj otworzyły się tutaj bramy poziomu szóstego i to będzie bardzo ważne, bo one tak naprawdę sprawiają, że każdy może walczyć z każdym i to pokazuje, która strona tak naprawdę, że tak powiem, presuje. Ok, zajmijmy się tutaj najpierw tą prawą stroną oczywiście. I tutaj co się takiego dzieje? Zobaczcie. Tutaj mamy te królestwa, które są w Leverkusen, czyli tutaj widzę 42 i 86. I one teoretycznie mogłyby pomóc 93 przepchnąć się tutaj do tej strefy Sakaka i ewentualnie do Broughton. Natomiast co tutaj zrobiło Królestwo 93? Zobaczcie, oni mogli ustawić tutaj forty też tego tutaj królestwa. Natomiast zachowali się zupełnie inaczej, na takiej zasadzie, a dajcie spokój, potrzymaj mi piwo, że tak powiem, i oni tutaj postawili samodzielnie te trzy forty i stwierdzili, że spokojnie dadzą radę utrzymać dwa imperium. No i zobaczcie sobie, jak te forty choćby wyglądają. Przykro mi, że nie widać terytorium, ale niestety tak to wygląda. Gra nie odświeża się na tyle, żeby z bliska pokazywać, z daleka pokazywać terytorium. Jak widzicie, z bliska jest one widoczne. O, chociaż teraz w ogóle cokolwiek ciężko pokazać. Są te kolorki, tak? Natomiast z daleka niestety ich nie widać. Udało mi się ten efekt osiągnąć na chwilę na telefonie, natomiast tutaj Na komputerze nie jestem w stanie, także wyobraźcie sobie, jakie to są lagi, jakie to w ogóle, jaka to jest grywalność tej gry. O tym sobie jeszcze też powiemy, ale na początku może zobaczmy sobie, co tutaj się dzieje. Także 93 całkowicie stwierdziło, my to załatwimy, wy sobie tutaj spokojnie może poczekajcie, a może jak was będzie potrzeba, to wtedy przyjdźcie, bo tutaj naprawdę te królestwa nie mają na fortów, oni tutaj jakby nie uczestniczą w ogóle w tej walce. 93 wzięło ją totalnie na siebie i zobaczcie sobie, jak wyglądają forty po jednej i po drugiej stronie, tak? Czyli mamy te 3 forty 93, a tutaj mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fortów przeciwnika, także już możecie się domyślać, kto tutaj włożył brązowe spodnie i trochę czeka na wyrok, pomimo że te dwa królestwa to są też królestwa imperium, to jednak zobaczcie, strach przed 93 jest większy, a oni chyba mieli 5 tutaj fortów, ale te dwa teraz dobudowali, no bo jest im po prostu ciężko. No i tutaj widzimy Flower of Mimi robi kolejne rally. 93 tutaj się broni. To rally nie wygląda nawet zbyt dobrze po numerach, ale zaraz sobie tutaj powiemy. Flower of Mimi to przypominam, to jest ta, która ma właśnie miliard siły, to w ogóle chore. Ale jeśli chodzi o te punkty zabicia, to tutaj też zobaczcie, jakie to są w ogóle wskaźniki liczby, chociaż tutaj akurat myślę, że spokojnie tutaj by się znaleźli dużo lepsi gracze w tym KVK, także ona na pewno nie jest w pierwszym miejscu w kill pointsach, ale możliwe, że jest pierwsza w powerze. Także tak często tutaj w ogóle był jakiś dramat, mówią na nią, że jest farmerem, no ale myślę, że aż tak to może grubo bym nie poszedł. 93 tutaj spokojnie sobie, że tak powiem, przyjmuje rally na tą bramę i zaraz sobie powiemy o tym dlaczego. I uważam, że tutaj w ogóle 93 robi świetną robotę. Nie tylko dlatego, że dwa imperium sobie wstrzymują sami bez problemu. Mają tą bramę, nie wiem, czy mieli ją od początku. Myślę, że tutaj 93 mogłoby powiedzieć tak, ok, my tutaj teraz mamy bramę i teraz będziemy atakować te imperia, bo one tak naprawdę 93, gdyby chciało, to by ich tutaj niszczyło, to nawet by nie było sensu tego rally robić, bo ono by zaraz umarło, gdyby tutaj pełną siłą atakowało Królestwo 93. Widać, że są w stanie sami zabrać tutaj wszystkie argumenty, że tak powiem, tym pozostałym dwóm królestwom, dwóm obozom.
No ale to są dwa królestwa, także tak naprawdę jak zwał, tak zwał. Nie wiem, czym się <laughs> zajmują te królestwa w tym czasie, czy oni odpoczywają i szykują się na Kingsland, bo tutaj nigdzie ich nie widzę, a 93 tak naprawdę nawet nie ma ich gdzie dopuścić do walki. Także tutaj stały front, wydaje mi się, że 93 podchodzi do tego na tej zasadzie, że tutaj po prostu utrzymujemy, tak, nie ciśniemy tutaj do przodu, bo będzie nam ciężko, a i może sens tego nie jest zbyt duży, musieliby się tutaj przebić naprawdę dużo do tej bramy piątej Brownton byłoby ciężko przebić. Natomiast co 93 tak naprawdę robi, to zobaczymy sobie, jak przejdziemy na drugą stronę mapy. No i tutaj widzicie, gdzie walczy JST i 960, zauważymy, że jest właśnie Fort 93. Więc oni, zobaczcie, przeszli tutaj całą drogę po to, żeby pomóc 960 i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Dopalanie JST, tak? Czyli zmobilizowali się tutaj wszyscy na tę stronę i teraz będą presować JST i jak widzimy, robią to naprawdę bardzo dobrze. Tutaj zobaczcie, jaka to jest masa marszy, jak mrówki po prostu, nie wiadomo kto jest kim, <laughs> a wyobraźcie sobie teraz, nawet oni nie są z tego samego obozu, tak? Więc tutaj Friendly Fire to wydaje mi się jest na porządku dziennym. Tutaj akurat widzimy chyba 93 walczy z tym JST, ale na pewno gdzieś tu jest też 60GT, oczywiście, że tak. Więc oni tutaj też walczą, ale może cofnijmy się do tyłu, to Wam pokażę, jaka to jest ogólnie sytuacja. Wcześniej widzieliście, że było tak, że JST po prostu, że tak powiem, cisnęło 960, tam były też teksty, że oho, ho, 960, te forty tylko i tak dalej, bronicie się, myśmy was pokonali. To oczywiście jest prawda, JST wygrało tą część tutaj z 960. Nie wiem, na ile ta wojna 2 do 1 miała znaczenie, ale pewnie miała, ale tak czy inaczej są to na pewno porównywalne królestwa i mogło być tak, że JST po prostu okazało się od 960 lepsze. Tak czy inaczej, teraz JST jest naprawdę w nieciekawej sytuacji, bo zobaczcie, w porównaniu do tamtej strony, to tutaj 960 utrzymało terytorium na Shikui, czyli to jest ta strefa szósta, w której jest ta, że tak powiem, druga koalicja, nie JST, tak? Czyli oni mają w ogóle do niej dostęp. Jak sobie porównamy na przykład Betafo i Pasaruan, to tutaj absolutnie ta koalicja, że tak powiem, północna nie ma żadnego wstępu, nie jest nawet blisko, żeby się tam znaleźć, tym <laughs> bardziej teraz jeszcze są dalej.
A może być tak i najprawdopodobniej tak będzie, że będą musieli bronić zaciekle tej strefy Shikwi. I tutaj może się okazać i najprawdopodobniej w ogóle się tak okaże, że to zaraz JST będzie musiało, że tak powiem, narąbać tutaj fortów. Widzicie, że oni tych fortów już tu mają całkiem sporo. Nie widać terytorium, ale od razu Wam powiem, że cała ta strefa jest zabudowana. Czyli JST tutaj nie zostawiło wolnych przestrzeni, żeby ktoś mógł ten fort wrzucić. No i teraz tak, JST całe teraz, nie wiem ile, tydzień, czy w każdym razie na pewno kilka dni, wydaje mi się, że w okolicach tygodnia, walczyło o to, żeby przedostać się do Kalczy, tak, do tej strefy i tutaj ewentualnie uwolnić te królestwo, tak, z tej strony. Ono nie jest zamknięte, bo ma tutaj dostęp, ale żeby uwolnić je z tej strony, powiedzmy, i zająć tą strefę. I udało im się zrobić tyle, że przeszli przez bramę i widzimy, że tutaj jest fort JST. Natomiast teraz są w takiej sytuacji, że ok, mają bramę, mają ten fort tutaj, walczą bardzo dzielnie, ale kogo mają z drugiej strony? Zobaczcie, tutaj mają 93, które już ich ciśnie. MG to też jest z JST, że tak powiem, fort, ale tu ich już ciśnie 93. Tu ich oczywiście cały czas ciśnie 960 i jeszcze do tego do gry weszło, bo tutaj kontrolowali ten pas, weszło te królestwo w końcu 62, czyli to, które przez długi czas nie mogło w ogóle walczyć, tak? Czyli te PX i 62, nie pamiętam do końca, jakie to są numery królestw, weszły do wojny i oni też zbierają się tutaj. Widziałem ich wcześniej, tutaj robili takie naprawdę potężne murder ball i tutaj walczyli. Tutaj, o, widzimy, że są, tak? Walczy z nimi JST. W tym momencie akurat chyba ich już, że tak powiem, pokonali, ale tutaj naprawdę ciężko się jest, że tak powiem, dowiedzieć, kto jest gdzie. Na pewno JST tutaj robi olbrzymią robotę, bo oni tutaj walczą na wielu frontach. No, widzimy, że po części też się tutaj trochę palą, tak, ale myślę, że ta flaga ich tak bardzo nie interesuje, bo oni tutaj mają cały czas fort, który, że tak powiem, trzyma ich przy życiu. Natomiast po utracie tej flagi, jeśli tutaj, dobra, to nas nie interesuje, jeśli tutaj stracą flagę, to zobaczcie, jeżeli 60GT będzie mogło tutaj wybudować, a oni tutaj mają flagę, żeby wybudować, to będą mogli przejąć bramę. Co akurat wydaje mi się, że dla 960 nie jest w ogóle dobrym wyjściem. Ja na ich miejscu absolutnie bym tego nie robił, tylko póki <laughs> tylko jest opcja, to maksymalnie walczyłbym tutaj z tym JST które jest z tej strony. Jeżeli powiem Wam tak, jeżeli JST będzie w stanie się tutaj utrzymać przeciwko trzem obozom, to naprawdę chapeau bas. I uważam, że tu zrobią niesamowitą robotę i rzeczywiście mogą na koniec wygrać to KvK. Oni tutaj naprawdę prezentują niezwykłą ilość marszy. Różne to są te ich sojusze BLN, OG, tak, OG, JST. Oni tutaj wszyscy gdzieś tam są. Widzicie, że teraz z kolei oni stwierdzili, że już mają dość tego 93 i teraz na nich się skupią. Także zobaczcie, jakie tu jest przesuwanie, że tak powiem, tak. Stracili jedną flagę i już tutaj stwierdzili, że tego już jest za wiele, że oni już będą chcieli tutaj walczyć. 93 oczywiście samodzielnie tutaj będzie im się ciężko walczyło, bo oni mają tutaj dosyć mało terytorium, <coughs> mało graczy i wydaje mi się, że ciężko im będzie się tutaj temu JST przeciwstawić. Natomiast no zobaczcie, jakie to są morza po prostu marszy. No ale co? Gdzie JST nie mogą też być wszędzie, jeżeli skupią się na jednym miejscu, to będą musieli odpuścić oczywiście 6TGT. A 6TGT nie będzie czekało i patrzyło, tylko widzimy, że już tutaj też zmobilizowali kolejne morze marszy i będą ich atakować od tyłu. Natomiast wydaje mi się, że to królestwo, chwileczkę sobie zaraz zobaczę, numer 62 chyba, tak? Tak, 62 JP, to wydaje mi się, że to jest chyba ich główny sojusz. Oni z kolei będą próbowali odcinać marsze przechodzące przez bramę. I tutaj to będzie bardzo ważne. Kto będzie kontrolował pole tutaj, ten można powiedzieć, że w pewnym sensie wygrywa. Dlaczego? Ponieważ jeżeli tutaj wstrzymają, że tak powiem, ten kurek z marszami, który idzie od JST, to wtedy JST tutaj ma naprawdę mało pola, żeby się bronić. I to, że nie udało się jeszcze tego zrobić, to też jest naprawdę ukłony, że tak powiem, dla JST, że oni są w stanie cały czas się tutaj bronić i cały czas wychodzą gdzieś tam obronną ręką. Czasem tutaj stracą, ale nie jest to tak, że straciliby to jakoś naprawdę na długi czas. Także tutaj widzimy, że kolejna walka, tak, jak sobie tutaj zbliżymy, to naprawdę ja sobie nie wyobrażam w ogóle walczyć w takim KvK. Zawsze kiedy je oglądam, to sobie myślę, że dobrze, że ja w czymś takim nie biorę udziału, bo tutaj ciężko w ogóle się zorientować, kto jest gdzie, co się gdzie dzieje.
Mnóstwo, mnóstwo tych sojuszy, mnóstwo obozów walczących jeden przez drugiego, mnóstwo fantastycznych wielorybów, którzy mają po prostu niesamowite statystyki, wymaksowana technologia to tutaj jest po prostu normą. No i widzicie, jak tutaj się dzieje. Tutaj w ogóle ciężko się patrzy na to KvK, żeby nie było lagów, to wyobraźcie sobie teraz, że musicie się poruszać tymi marszami i gdzieś tam w tym ogromnym morzu marszy musicie znaleźć kogoś, żeby go atakować, a on ucieka, a wy go gonicie. A tu w ogóle jest rally, którego nie widziałem, zobaczcie. Coś tam potrzebują, ale nie słyszałem kogo. Jest tu Henry, czyli 960 i rally, zobaczcie, cały czas jest Zenobia. To jest niesamowite, że zobaczcie, ile tu jest marszy walczących. Oni się chyba w ogóle nie przejmują, że z tą Zenobią tam jest pewnie Flavius albo YSS i że tam jest jakieś AOE, że będą tracili marsze. Nie wiem, zobaczcie, spróbujcie stwierdzić, czy ktoś okrąża teraz tą flagę, czy swarmuje. Nie jestem w stanie tego stwierdzić, tak? Tutaj jest to tak, że tak powiem, nieoczekiwane, że nie wiem, w jaki sposób na przykład dołączają do tej flagi. Podejrzewam, że gdzieś tam przez sojusz, tak? Tak jak tutaj mamy ten Alliance, tutaj muszą to zrobić, bo nie wyobrażam sobie, żeby to robili w jakiś inny sposób. Ok, chyba zeswarmowali to rally, bo rally mi zniknęło. Także wydaje mi się, że jest to taka sprawa, że JST sobie tutaj poradziło. Ciężko tutaj nawet stwierdzić niekiedy, kto ma przewagę, ale wydaje mi się, że tutaj JST. Muszę tutaj też powiedzieć, że raczej to jest, znaczy wiecie, te królestwa nie mają jakichś takich wielkich downtime'ów, ale powiedziałbym, że jednak 960 jest na pewno dużo bardziej aktywne w tych godzinach azjatyckich. Oni mają bardzo dużą przewagę graczy azjatyckich. JST oczywiście też, ale oni widocznie nie muszą spać. Walczą cały czas i trochę też tutaj powiedziałbym jednak, że walczą o życie, bo oni jeżeli tutaj wygrają, to jest szansa, że wygrają te KvK. Natomiast jeżeli tutaj zaczną przegrywać, to będą wyglądać naprawdę bardzo nieciekawie, bo tam z drugiej strony ich sojusznicy niestety nie pokazali się z najlepszej strony. Tutaj oni też nie przeszli jakiejś olbrzymiej drogi. 960 tutaj naprawdę wykonało świetną pracę, bo zobaczcie, oni mają przejście tutaj przez tą bramę, tak? Czyli oni już są tak naprawdę w Shikwi, nie muszą tutaj, wiecie, robić 20-godzinnych rally na bramę, żeby tutaj wejść, bo oni już tutaj forty mają i mogą tutaj ewentualnie kogoś przepchnąć, mogą tutaj ewentualnie budować, ale podejrzewam, że nie chcą tego zrobić, bo wiecie, z tej strony są sami, natomiast tutaj mamy taką sytuację teraz 3 na 1 na JST, ale widzimy, że JST tutaj nie pęka 3 na 1, pomimo że już walczyli dużo z 960. Zobaczcie, nawet z oddalenia te marsze i to jeszcze nie jest wszystko. Myślę, nie bylibyśmy w stanie policzyć nawet, ile tych marszy się tu rzeczywiście znajduje. Wielu graczy, którzy są w tym KVK, grają właśnie na takiej rozdzielczości, tak? Co mnie trochę bawi, bo tak jak mówię, to są osoby, które mają maksymalną technologię, którzy, wiecie, to są właśnie te osoby, które wydają nie setki dolarów, ale tysiące albo nawet setki tysięcy dolarów na tą grę, co jest niebywałe, ale tak naprawdę jest. No i zobaczcie, oni później grają na przykład na takiej rozdzielczości, bo nie są w stanie grać na innej, tak? To też jest takie ciekawe, tak? Że wiecie, że nawet nie mogą w tą grę, że tak powiem, pograć na pełnych detalach i tak dalej, no ale cóż, teraz oczywiście jest tych marszy najwięcej, bo niedawno otwarły się bramy, podejrzewam, że później będzie ich trochę mniej, no i ta gra wygląda trochę inaczej. No a plus na pewno takich królestw to jest to, że tutaj cały czas coś się dzieje. Zobaczcie, teraz JST tutaj <clears throat> przepycha 93, 93 zaraz się zmobilizuje, może zaraz będzie ich przepychało w drugą stronę. Tutaj naprawdę będzie ważne to, co zrobi 60GT teraz. Czy 93 będzie ich w stanie na tyle przytrzymać, żeby 960, że tak powiem, wyszło z cienia i przejęło właśnie kontrolę tutaj w okolicach tej bramy. No i na pewno przydałaby się tutaj kolejna duża grupa marszy z tego Królestwa 62. Zaraz spróbujemy ich poszukać, czy oni się gdzieś tutaj zbierają. Nie widzę ich, to nie jest dobry, <laughs> że tak powiem, prognostyk. Wcześniej się tutaj fajnie zbierali, teraz ich nie widzę w ogóle. Nie wiem, czy tutaj są, czy już im wystarczy tego. No to właśnie tak to jest, tak? Te, że tak powiem, królestwa, które tutaj nie są imperium, naprawdę mają ciężko, żeby poradzić sobie w walce. Nie widzę tutaj tych królestw w ogóle, ale to, że ja ich nie widzę, to nie znaczy, że ich nie ma, tak? Bo <laughs> równie dobrze mogą gdzieś tutaj być w pobliżu albo poszli po prostu w drugie, w inne miejsce i ja ich po prostu nie widzę. JST się wraca ze swoim olbrzymim Murder Ball i już posprzątali 93, to teraz będą sprzątać 960. To jest też taka trochę prawda tych królestw Imperium, że jeżeli macie naprawdę taką bardzo mocną Murder Ball, To tak naprawdę nie jest to takie ważne, że będzie tych frontów 4, 5 czy 10, bo możecie je wszystkie, że tak powiem, utrzymać, jeśli tylko są one w miarę blisko, tak, że po prostu przechodzimy z jednego miejsca na drugie miejsce, na następne, na następne i za każdym razem tego wroga pokonamy. 960 tak walczyło bardzo często, no ale nie wiem, czy 960 to jeszcze to samo, co było wcześniej. Powiem Wam, że na pewno, jak teraz patrzę, nawet 3 na 1, to JST tutaj wygląda od 960 dużo lepiej. Oni mają marsze niemalże w każdej stronie i mają tych marszy naprawdę dużo. Także tutaj naprawdę robią robotę. Tutaj coś się dzieje, czy to rally na ten fort? Nie widzę, żeby to było rally. Chyba nie. Tak, chyba po prostu tutaj jakaś wojna po prostu się toczy, ale widać, że tutaj JST ma przewagę, tak? Pomimo że ta ich flaga płonie, nie wiem dlaczego, że tak powiem. <laughs> Ciężko już tutaj się połapać. No najbardziej żałuję tego, że niestety, ale nie możemy tutaj zobaczyć tego z oddalenia, jak to wygląda. Ok, no to tak, na koniec jeszcze powiedzmy sobie o tym, kto tak naprawdę tutaj wygrywa. Tak, moim zdaniem na ten moment wygrywa ta koalicja południowa. Czysto patrzę na terytorium, tak? Terytorium mają więcej, mają jedną strefę więcej i tutaj już mogą atakować jeszcze kolejną, Sakaka, tak? I mają tutaj przewagę. Nie wiem, czy stracili w międzyczasie tą bramę, to zaraz będę wycofywał to, co powiedziałem, ale nie, nie stracili tej bramy. Tutaj widzicie znowu 93. Większość tego królestwa walczy tutaj, no bo oni się nie mogą tam wszyscy teleportować w to jedno miejsce, także oni cały czas tutaj kontrolują tą bramę i trzymają w szachu, powiedzmy, te królestwa. Natomiast tutaj jest szansa, że mają tutaj tą strefę cały czas i jest szansa, że przejdą właśnie jeszcze do tego Shikui, chociaż JST tutaj się naprawdę dzielnie broni. Moim zdaniem nie jest to dobry pomysł. To znaczy oni są tutaj naprawdę silni i to jest niesamowite, że są w stanie to wytrzymać. Natomiast no nie wiem, czy to jest akurat to, co oni powinni robić. Wydaje mi się, że robiliby sprytniej, gdyby po prostu zablokowali tą strefę Shikui, nawet wpuścili tutaj ich trochę, tam stracili 2-3 forty, ale po prostu nie pozwolili na to, żeby wróg tutaj zbudował więcej. Mieliby tutaj tą przewagę, że byliby tutaj we dwa obozy, a nie tylko jeden obóz na trzy, także byłoby 2 do 3 na ich Na ich niekorzyść, powiedzmy, albo nawet 2 na 2, bo tu są tylko dwie bramy, więc ciężko by im było wrzucić tutaj te wszystkie królestwa, żeby one mogły swobodnie walczyć. Wydaje mi się, że byłoby to bardziej takie 2 na 2 niż 3 na 2, więc też by to było lepiej. JST tego po prostu nie robi. Walczy tutaj, wydaje mi się, że całkiem możliwe, że się tutaj po prostu wykrwawia. Ok, natomiast co moim zdaniem to by była pierwsza rzecz, którą by zrobił na miejscu JST, czyli po prostu zablokował tą strefę i nawet tutaj za dużo nie walczył. A co bym zrobił, a czego oni tutaj w ogóle nie robią i nie widzę, żeby była jakaś opcja, żeby to zrobili, to przeszedłbym fortami tutaj na tą stronę. I tutaj, gdyby pojawiło się JST przeciwko 93, no to mielibyśmy naprawdę bardzo ciekawą walkę. Myślę, że JST 1 do 1 pokonałby 93, a już w ogóle z tymi, wiecie, z tymi pozostałymi obozami mogliby tu stworzyć fajną przewagę. Myślę, że 960 miałoby ciężko znowu tutaj się przedostać też na tą stronę, żeby ich wspomóc i wydaje mi się, że tutaj byłby lepszy, że tak powiem, lepsze miejsce do ataku. Zobaczcie, 993 trochę pomyślało lepiej, tak, że ok, tych tutaj wstrzymamy, a tutaj jeszcze pomożemy. JST jest cały czas w tym samym miejscu, a wydaje mi się, że tutaj nie warto walczyć w tak, że tak powiem, nierównych warunkach. Lepiej by zrobili, stwarzając tutaj przewagę i odbijając tutaj trochę pola, pokazując, że oni tutaj też mogą zawalczyć i też mogą wygrywać. Ok, no i tyle. Kiedy wy oglądacie ten filmik, to on już jest pewnie nieaktualny. Już pewnie te forty wyglądają inaczej, bo tutaj sytuacja się zmienia. Może nie tak szybko właśnie ze względu na to, że tutaj są wszędzie forty, ale może się zmienić sytuacja, jeśli chodzi na przykład o to, kto ma przewagę, tak? Czyli na teraz możemy powiedzieć, że z tej strony mimo wszystko powiedziałbym, że tą przewagę ma JST, chociaż tu widzimy 93 się nie boi, budują flagę i tą flagę chyba wybudują do końca. Tutaj już palą następną flagę. Także wydaje mi się, że tutaj sobie w miarę dają radę. No ale właśnie, jutro rano może to już wyglądać zupełnie inaczej i zobaczymy, może JST też wpadnie na to i zacznie budować po drugiej stronie. A z mojej strony to już wszystko. Dzięki i do usłyszenia. Cześć.